Technik technologii żywności. Bez żywności nie ma przyjemności. Dlatego od niepamiętnych czasów ludzkość zbierała, przetwarzała, a potem przechowywała żywność jak najcenniejszy skarb, który zapewniał przetrwanie i nadawał życiu smak. Lubisz śledzić programy Jak to jest zrobione? Interesują Cię procesy przetwórstwa spożywczego? Od chwili przyjęcia surowców przez ich przetwarzanie, pakowanie i magazynowanie? Jesteś ciekaw tajemnic receptury, instrukcji i analiz laboratoryjnych? Technik technologii żywności daje Ci szansę na zawód w przyszłości. W tym kierunku możesz zdobyć dwie kwalifikacje: produkcję wyrobów cukierniczych oraz organizację i nadzorowanie produkcji wyrobów spożywczych. Absolwenci tego kierunku mogą kontynuować naukę na studiach wyższych, na przykład na Wydziale Technologii Żywności lub Biotechnologii. Jako technik technologii żywności znajdziesz zatrudnienie w wielu zakładach przetwórstwa spożywczego, na przykład w branży cukierniczej, w laboratoriach badających i oceniających żywność, w placówkach handlu artykułami spożywczymi, w piekarniach, w zakładach mięsnych, w zakładach żywienia zbiorowego, ośrodkach turystyczno-wypoczynkowych. Możesz także prowadzić własną działalność gospodarczą. Pamiętaj, że wyposażony w wiedzę i umiejętności, technik technologii żywności jest dzisiaj wykwalifikowanym, poszukiwanym pracownikiem na rynku. Zasadnicza szkoła zawodowa. Oferowane kierunki cukiernik, piekarz i wędliniarz dają szansę na zdobycie konkretnych zawodów, w których szybko uzyskasz pełne uprawnienia do pracy samodzielnej lub zespołowej. Zajęcia praktyczne odbywają się w nowoczesnych zakładach pracy pod opieką wykwalifikowanych pracowników przygotowanych do szkolenia młodzieży. Masz zawód, jesteś kimś. Dlatego zostań z nami. Naucz się zawodu i bądź mistrzem swojej branży.